Kamehameha, Kamehameha widzowie! Dzisiaj robimy, będę, robimy ranking transformacji z Dragon Balla. Mam nadzieję, że subskrybujecie ten kanał <coughs> i że znajdą się jakiś fani Dragon Balla. Zacznijmy od najpiękniejszej transformacji, klasyczny S S J S K. Było czuć, <coughs> było czuć, że ta forma jest potężna, <coughs> że to jest ten legend, legendarny Super Saiyan z legend, że rodzi się raz na tysiąc lat, no a potem to już wiadomo, wszyscy mieli S S J i na pewno się nie utrzyma na pierwszej pozycji Elski długo. E, za, nie, ben, nie zapomnę i wrzucę to i to. No chyba, że to jest Kaioken, ale nie wydaje mi się, bo to jest Kaioken. Więc tu to daję. To po prostu nie ogląd-, po prostu nie czytałem mangi. To nie mam bladego pojęcia, co to jest. To. Chwila, jednak to muszę zdjąć, jednak to muszę zdjąć. I żeby nie było, to y, nie wiem, co to jest, usuń wiersz. Dodaj wiersz powyżej. No i teraz to można tu wsadzić. Lecicie to. To. Fuzja, używając tej transformacji, nie była w stanie pokonać Grubasa, którego całkiem lubię i go nie obrażam, bo naprawdę... No ale... Co to było? No to było jakieś... No fuzja to była, to pomnożyło moce razy ileś. I jeszcze w transformacji to była fuzja. Co prawda Goten i Goten... Co prawda Gotenks, ale kto by tam zwracał na to uwagę. No może S S J dwa A. Fajna transformacja, po raz pierwszy zaobserwowana w Cell Sadze, z tego co kojarzę. Nie przetransformował się jako pierwszy w nią Go, Goku, oczywiście z tego co widzieliśmy. Oczywiście z tego co widzieliśmy po prostu. Tylko jego, tylko Gohan, więc duży plus. No ale jakoś nie jestem fanem tej transformacji po prostu i dlatego ląduję na A. Kaioken. S tier. Um, Nie. Jeszcze, jeszcze sobie postoisz tutaj. Kaioken moim zdaniem by... Kaioken to technika, która może cię wzmocnić ile tylko razy chcesz. Jak bardzo chcesz i ile razy chcesz. Ale tym mocniej będziesz się wzmacniać Kaiokenem, tym będzie, tym będzie gorzej. Na przykład jak będziesz w blue, w blue w Kaiokenie przez dwadzieścia minut, to umrzesz, więc nie żyjesz już. Więc to mi się akurat bardzo podoba. No i tak naprawdę w takim pierwszym pier, pierwszym czymś, co można było na pierwszym, pierwszym czymś, co, mo, czym, co można byłoby nazwać transformacją. Ozaru B tier. Lubię Ozaru, ale czy jest on taką mega wspaniałą transformacją, niezastąpioną? No nie, no. Jest jedną z naj, jest najsłabszą transformacją tak naprawdę, bo zwiększa twoje moce tylko raz dziesięć, więc nawet Kaioken jest lepszy. Najmocniejszy Kaioken, jakiego widzieliśmy, jest, najmoc- jest lepszy, więc... <clears throat> A przy okazji nie możesz się zamienić w tą transformację kiedy chcesz, tylko kiedy spełnia, więc... B tier. Yy. Golden Ozaru. Powstał tylko i wyłącznie po to, żeby powstał S S J cztery, czyli moja ulubiona transformacja z całego Dragon Balla. Ze względu na design i na pomysł, w jaki... Gdyby powstała, nie wiem, gdyby wymyślili, dobra, dodamy ją, gdyby dodali ją w jednym z pierwszych sag, a dopiero, wiecie, jakieś dużo później sag dodaliby S S J cztery, gdyby od razu istniało takie coś jak Golden Ozaru, to bym się nie obraził, ale no, ze względu, że wiadomo co, to jednak, no tutaj leci. S S J cztery. No, czy dużo się... Po prostu podoba mi się design tej formy, charakter, że to jest prawdziwa potęga Saiyan, że to Saiyanie w taki sposób powstali w ogóle wszystko i nic. Wspaniale, wspaniale. Co tu dużo mówić.
Yy, to teraz... A, dobra, dajmy sobie Goda. Dużo osób nie lubi tej transformacji przez ten gówniany rytuał. Pięć osób przekazuje energię jednej osobie, pięciu Saiyan przekazuje energię jednemu Saiyanowi. I skąd się wzięła ta boska energia? No jest to rytuał, więc no, najprawdopodobniej z dupy. Albo no po prostu Saiyanie o czystej krwi przekazują energię, która zamienia się, rytuał sprawia, że ta energia ściąga boską energię i w ogóle. Ja, ja najbardziej lubię tę transformację. Mi się podoba i ten rytuał też mi się bardzo podobał. Podoba. <laughs> Już niedługo tutaj nie będziesz. Spoiler. Blue. Dobra, nie będę aż taki. Tutaj udaję. Była fajną transformacją? Była. Czy była przydatną transformacją? Była. Czy była zapychaczem? Była. Czy pojawiała się za dużo? Pojawiała się za dużo razy. Nie wiem, nie mogli się nauczyć legendarnego Super Saiyana trzy części używać Goda, S S J cztery, y, y, Kaju, y, nie wiem, trójki, tylko ciągle teraz nawalają tym Blue. No to się już może przejeść. Hmm. S S J God czy S S J, S S J Blue, nie pamiętam, który wykonany przez tam, no jakiegoś boga, nie pamiętam kogo dokładnie. Dobra. Gdyby w taki sposób, gdyby właśnie w taki sposób wyglądała ta transformacja, to znalazłaby się to znalazłaby się tu. Ale ona jest po prostu nadużywana. Tak? Natomiast była użyta tylko raz. Więc no naprawdę bardzo mi się to podobało. Kaioken. Fajny pomysł na to, że jest to zupełnie oddzielna transformacja Blue Kaioken. No i że jakby do Blue potrzeba spokoju, więc tak naprawdę, a Kaioken sprawia, że jesteś wściekły, więc tak naprawdę jest to swoje przeciwieństwo, więc no to było bardzo fajne. A wiecie co? Z racji, że to jest Blue, ląduje niżej.
A dlaczego tutaj nie ma Ultra Ego? No niestety. Hmm. Ultra Instynkt. Ultra Instynkt daje go tutaj na... A wiecie co? Dobra. Walić to. Wiecie co? Jeszcze lepiej. Nie, dobra. Hmm. Nie. Y, dlaczego klasyczny Ultra Instynkt dałem tutaj, a ten lepszy dałem tutaj? No dlatego, że jakby po co? Jakby skoro już jest Ultra Instynkt, to po co robić następny Ultra Instynkt? Tylko że z białymi włosami. Jakby Ultra Instynkt to nie jest Ultra Ego, że możesz się wzmocnić. Ultra Instynkt to jest instynkt. Ultra Instynkt sprawia, że jakby masz, masz instynkt jakby. Po co tworzyć lepsze? Po co tworzyć lepsze coś, co już jest genialne? Jakby dla Super Saiyana to się akurat przydało. Ale dlaczego dla Ultra Instynktu? Bardzo lubię to, ale po co? Dobra, dajmy tutaj. To jest to po prostu lepsze to. A z racji, że jest to to i używał tego tylko Vegeta, no i może tam Gota, Go, Gohana, ale to już inna sprawa. No ale to była roz, to był bardziej dla Vegety niż dla Gohana.
Opisywać trzeba je.
Niż dla Gohana. A to używały tego tylko dwie osoby. Kefla i Broly. Z czego Broly bardziej mi się podobał, więc poleciałoby to do E, więc leci to do S przed tego. Ale z racji, że gdy używał tego tylko Broly. Ale używała też tego Kefla, więc leci tu.